Czy teraz w każdej grze prawdziwe zakończenie musi być ukryte? Kiedy zbierzesz milion jakichś artefaktów poukrywanych w horrorowej grze, w której spróbujesz przetrwać bez żadnych jumpscarów, a przy okazji musisz starać się znaleźć jakieś zasrane artefakty, żeby odblokować prawdziwe zakończenie, bo to, które masz normalnie, jest nieprawdziwe. Czyli skoro jest nieprawdziwe, to po chuj ono tam jest! Witajcie, z tej strony Eleven, a to jest Wick. Po raz ostatni. Mamy ostatnią godzinę piątą A M, która pokazuje się po zebraniu wszystkich artefaktów. I po przejściu oczywiście godziny czwartej. Odpiąłem sobie słuchawki. Anyway, ee, tak. Po prostu tak. Ja nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać. Czyli to jest pewnie ten taki nightmare mode, ten, ten terror mode.
She said, what? I have no idea what this shit is. Isn't that your job? Fuck you.
Fuck me. No dokładnie. Na tym etapie to faktycznie jest fuck me. Wow! Tym razem zacząłem koło cmentarza. Um, Okej, to jest troszeczkę dziwne. Czy ja będę tutaj tylko z jedną świeczką, bo tej świeczki jest połowa tak jakby. Coś tutaj jest innego. Mam nadzieję, że nie cała mapa, to by było głupie, żeby na jedną ukrytą noc zrobić mapę nową całą. Może odejdźmy od kreta, bo prawie się na niego wdupiliśmy. Fuck, co jest grane? Jaja sobie robicie? Już? O nie. Wszystko, o, wszystko naraz. Okej. Poddaję się. <laughs> To będzie rzeźnia. To będzie totalna rzeźnia. Czemu ja się na to zgodziłem? Okej, weźmy świeczkę. Jeszcze raz. Podążajmy może w inną stronę. Spróbujmy w tą drugą stronę. Może ta druga strona okaże się bardziej szczęśliwa i bardziej... Ja pierdolę. Nie! Dobrze, zostawiono w spokoju. Teraz może czas byłby najwyższy, żeby znaleźć świeczkę. Chyba że mam to wszystko przetrwać tylko z jedną świeczką. To by było dość tragiczne. A patrząc po tym, jak twórcy wykonali tą grę, to chyba byliby w stanie... O, w dupę!
Przy okazji prawie wdepnęliśmy na kreta.
I don't like you.
Eee, ha, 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 biegnij. No naprawdę nas wszystko będzie gonić teraz? Tu nie ma żadnych innych świeczek! Żadnych! Biegnij! Tu nie ma żadnych innych świeczek, ta świeczka mi się nie kończy. Ale oni atakują cały czas. Okej, rozumiem, ona nie przestała mnie wcale gonić. Okej, to jest kinda creepy. Fuck, wszystko na, naraz, cały czas. Nie mam już jak biec. Nie mam jak biec. Może znaczy już mogę. Może wykorzystajmy Rock of Nope. Znajdźmy Rock of Nope i wykorzystajmy ją. E, nie. Dopóki ja to nie patrzę, jest wszystko ok, prawda? Jezu, ale to wszystko się wzięło na mnie. Oszczędzajmy bieg, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będzie potrzebny. O nie, znowu mnie coś goni. Więc to jest taki po prostu rush. Wszystko na mnie leci, prawda? Ale za to mi się świeczka nie kończy. I ma taki dziwny, żółtawy odcień. Zazwyczaj była trochę bardziej biała. Biały ten płomień. Okej, to już wiemy, co to będzie. Nie patrzeć się na niego tylko. W podłogę. Patrzmy w podłogę, tak jest najbezpieczniej. Co jest? No znowu? Naprawdę? Nie mogę już biec, jak mam od niego uciec? Jak, jak ja mam uciec, jak nie mogę biec? O nie, nie mogę puścić świeczki teraz, nie, nie mogę go obudzić, jeżeli chcę to przejść. The fuck. Dobrze, na szczęście się od niego oddalam. O nie, Dwu, dwaj naraz mnie gonią! Dwoje naraz, dwaj naraz, no ta dziewczynka i ten tutaj co ze mną zapierdziela. No nie, nie mogę biec, no nie mogę biec, nie, uciekaj! Okej. Po prostu nie patrzmy. Gra sprawdza, czy nauczyłem się ich wszystkich rozróżniać, czy nie przeszedłem tylko fartem, right? To jakieś straszydła były, ale ich nie widziałem, to mnie tak bardzo jakoś nie ruszyły.
Nie wiem, co tam było. Mam wrażenie, że są te potworki po dwa, więc... To tyle? What? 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 Rok później.
It was a long time ago. The house burned down. The parents died, but their kids' bodies were never found.
Creepy.
That's messed up.
Their kids used to play in the woods, then one by one, disappeared.
People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive. They left candles burning, but the candles moved in the night.
Really?
Nobody would let their kids come up here after that.
Like that poor kid last year?
Maybe they ran away.
No, it was her friend who disappeared.
What?
Did you see that?
Something's out there.
What? What? Nice. Nice. Nie no dobra, nice. Nie zrozumiałem totalnie, o co chodziło. Wiem, że wrócili rok później do tego samego miejsca, gdzie przyszli ze swoim przyjacielem. I po cholerę oni tam byli rok później. Znowu się bawili w Wick? Porypane. Największym zaskoczeniem było to, że zobaczyliśmy wszystkich, yy, wszystkich razem do kupy. I że ja byłem potworem. Tym razem. Czy czymś. Czy też się stałem potworem? O, czyli to jest prawdziwe zakończenie. Ja nie dotrwałem do rana. Ja się też stałem potworem. Faktycznie. Nie było na tamtym zakończeniu nawet widać, że żyję. Był tylko świt, nic więcej.
Czyli w sumie to nie było fałszywe zakończenie. Well, troszeczkę zbyt pochopnie oceniłem. Dobrze, ludzie. Także to tyle by było z Wick. Tym razem już mamy grę na pewno skończoną. Fajnie było zobaczyć całą ekipę razem. To było, to było fajne i to było urocze. Oni byli dużo bardziej uroczy razem, kiedy stali tam, jako te dzieci, niż jako, jako goniące mnie stwory wredne. Tak to byli naprawdę uroczy. Także to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie i tak jak zawsze trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.